What is your name?
Napoleon.
Has the course of my life just changed? Napoleon.
Siemano poważniaki. To najwyższa pora, by rzucić okiem na repertuar kinowy. A co tym razem? Będziemy spełniać życzenia, wylądujemy w saunie i ruszymy pod Waterloo. Więcej nie zdradzę. Czas na premiery na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
You know what I was doing last night?
No, but whatever it was, you sound very excited.
Zaczynamy od melodramatu, ale z nieco odmiennym podejściem do tematu. Przejścia opowiadają o związku dwóch mężczyzn, Thomasa i Martina, którzy po piętnastu latach wspólnego życia stają przed trudnym wyborem, gdy ten pierwszy zakochuje się w kobiecie. Reżyser Ira Sachs znany jest z poruszania tematów związanych z homoseksualnością i tożsamością płciową. Film został bardzo dobrze przyjęty przez krytyków i widzów. Swoją opinię będziemy mogli sobie wyrobić od trzeciego listopada.
This is what always happens, we just forget.
Un film de zombies?
Et, euh, et attends, alors l'autre truc, c'est que ça doit être un plan séquence.
Un, un plan séquence... Euh...
Plan séquence, on coupe pas la caméra, euh, une demi-heure, euh, du début à la fin, sans couper.
Czas na cięcie. Dosłownie. Cięcie to francuski horror komediowy będący remake'iem japońskiego Jednym cięciem. Jest to opowieść o ekipie filmowej, która próbuje nakręcić niskobudżetowy horror o zombie master shotem, czyli bez cięć montażowych. Jednak gdy kamera rusza, wszystko sypie się niczym domek z kart. Prywatnie mam co do tego filmu spore oczekiwania, to też przyznaję mu laur Złotego Kijaszka, czyli filmu Nie w kij dmuchał. Premiera trzeciego listopada.
She's targeting every planet we call home.
dziesiątego listopada do kin zawita Marvels, kolejna produkcja piątej już fazy kinowego uniwersum Marvela. Film opowiada o dalszych przygodach Carol Danvers, znanej jako Kapitan Marvel, która tym razem nie obejdzie się bez pomocy koleżanek po fachu. Warto zwrócić uwagę, że reżyserka Nia DaCosta jest pierwszą czarnoskórą kobietą stojącą za kamerą filmu Marvela. Oby film spełnił pokładane w nim nadzieje, bo piąta faza póki co jest dosyć nierówna.
Põhiline oligi see, et mehed sind tahaksid, sest siis sa oled nagu väärtuslik naine.
Teraz zrobi się nieco duszno. Siostrzeństwo Świętej Sauny to film dokumentalny z premierą dziesiątego listopada. Przedstawia nam intymną opowieść o grupie estońskich kobiet, które spotykają się w tradycyjnej saunie pośrodku lasu, aby dzielić się swoimi doświadczeniami, emocjami i po prostu wspierać się nawzajem. Dla reżyserki i jednocześnie scenarzystki filmu Anny Hintz jest to pełnometrażowy debiut i wszelakie znaki na niebie i ziemi wskazują, że będzie to debiut udany.
It's the things we love most that destroy us.
Igrzyska Śmierci, Ballada Ptaków i Węży to prequel słynnej trylogii o głodowych igrzyskach. Poznamy młodego Corneliusa Snowa, który zostaje mentorem trybutki z dystryktu dwunastego podczas dziesiątych głodowych igrzysk. Film jest reżyserowany przez Francisa Lawrence'a, który wyreżyserował również trzy poprzednie części. Premiera siedemnastego listopada.
See how quickly civilization disappears?
Trzy, dwa, jeden! Asza! Jestem! Już jestem! Uff, rany! Sekundka, zdyszałam się.
dwudziestego drugiego listopada premierę ma film animowany Życzenie. Asha pochodzi z królestwa Rosas, gdzie spełniają się nawet najskrytsze życzenia. Jednak Asha wypowiada życzenie tak silne, że z nieba spada gwiazdka o ogromnej mocy, która pomaga jej stawić czoła złemu królowi Magnifico. Film jest stworzony z okazji stulecia Disneya i łączy klasyczną animację z komputerową.
Oto przed państwem dziewczęta z Rossas, chór z wolnego wybiegu!
A co powiecie na nieco kina historycznego? Bo kiedy za kamerą staje Ridley Scott, a przed nią stoi Joaquin Phoenix, to możemy oczekiwać czegoś zjawiskowego. Napoleon to film biograficzny, który przedstawia życie Napoleona Bonaparte, jednego z największych strategów i cesarzy w historii. Prześledzimy jego drogę od ubogiego korsykańskiego arystokraty do zdobywcy Europy i twórcy kodeksu napoleońskiego oraz jego burzliwy związek z Józefiną, która była jego pierwszą żoną i wielką miłością. Premiera dwudziestego czwartego listopada.
Ewo, czy na ziemi na pewno nie ma już ludzi?
Mówiłam ci, że raczej nie.
Zestawienie filmów na ten miesiąc kończymy również bardzo interesującą pozycją. W nich cała nadzieja to polski obraz science fiction i co więcej, po zwiastunie można przypuszczać, że dzieło Piotra Biedronia faktycznie może należeć do udanych. Jest to historia Ewy, prawdopodobnie ostatniego człowieka na Ziemi, której towarzystwa dotrzymuje jedynie robot, jedna z niewielu pozostałości po konflikcie między ludźmi i maszynami. Ale czy aby na pewno konflikt dobiegł końca? Premiera dwudziestego czwartego listopada.
I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!